Kroki zumby dla początkujących.
Cześć, jestem Asia ze szkoły tańca BAILA CONMIGO. Zumbę trenuję od ponad dwóch lat. Przychodzi do nas bardzo dużo fajnych uczestników. Generalnie zumba polega na tym, żeby wywoływać uśmiech, żeby, żeby ćwiczyć, żeby spalać kalorie. Jeśli chodzi o style tańca w zumbie, jest ich mnóstwo, ale największy problem nasi uczestnicy mają z merengue i dlatego dzisiaj chciałabym pokazać Wam podstawowe kroki tego tańca. Merengue zaczynamy od marszu. I maszerujemy jak żołnierz i odstawiamy prawą nóżkę, lewą nóżkę. Prawa noga, lewa noga. Na razie zajmujemy się tylko nóżkami, maszerujemy odstawiając prawą i lewą nóżkę. Możemy sobie też dodać do tego marszu rączki. To najpierw może pokażę rączki. Ciach. Lewa, prawa, lewa, prawa. I teraz maszerujemy i dodajemy rączki. I teraz finalnie powinno wyglądać to tak. I teraz zrobimy sobie kroczek merengue z wyprowadzeniem bioderka. Maszerujemy i bioderko. Bioderko. Prawe, lewe. Prawe, lewe. I prościutki ruch. Kolejny element, który musimy dołożyć do naszego układu, to będą tak zwane luźne kolanka. Stajemy w dosyć dużym rozkroku, uginamy kolana i teraz będziemy przenosić ciężar ciała z prawej nóżki na lewą nóżkę. Hop, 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 hop. Przy tym robimy bioderkami delikatne kółeczka. Możemy sobie również dołożyć rączkę. Przód, drugą mamy tutaj i rączką w tym czasie robimy kółka. I mamy hop, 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 hop. Ten element robimy po tak zwanym kwadracie, czyli robimy go do przodu, do boczku, do tyłu, do drugiego boku i wracamy do przodu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz wracamy do kroku podstawowego, czyli do naszego marszu i do tego marszu będziemy dokładać rączki. Maszerujemy.
I dokładamy rączki. Hop, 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 hop. Te rączki możemy układać różnie. To jest akurat bardzo prosty sposób. Możemy też układać je w skrzydełka. Czyli maszerujemy i robimy hop, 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 hop. Chodzi o to, żeby całe ciało w układzie nam pracowało. Jak pracują nóżki, to pracują również ręce. Jeszcze pokażę jeden element, który no, sprawia wielu osobom trudność. Również rączki. Mamy hop, prawa i teraz mamy góra, góra, hop, bok, góra, góra i troszkę szybciej. Hop, hop, góra, góra. I teraz maszerujemy. Mamy hop, hop, góra, góra, hop, hop, góra, góra. Lewa, prawa, hop, hop, lewa, prawa, góra, góra. Dokładamy jeszcze jedno ćwiczenie do naszego układu. Ćwiczenie nazywa się skład. Stajemy w dosyć dużym rozkroku. Teraz ważne jest to, żeby mieć spięte pośladki, spięty brzuch i delikatnie uginamy kolanka. I mamy hop, hop, hop. Druga ważna rzecz, żeby kolanka szły na zewnątrz. Hop, hop. Mamy jeszcze jeden element, który dołożymy do naszego układu. Będą to luźne kolanka i będziemy przenosić ciężar ciała z prawej nóżki na lewą, idąc w przód i w tył. Wygląda to w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do tego dokładamy rączki. Kiedy idziemy do przodu, rączki będą szły w górę. Wracamy do tyłu, rączki idą w dół. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz łączymy wszystkie elementy w całość. Zaczynamy od składu. Jeden, dwa, trzy i cztery. Teraz będzie marsz, czyli nasze merengue. Odstawiamy nóżki. Lewa, prawa. Uwaga, będzie bioderko i lewa, i prawa, i lewa. I nasze luźne kolanka. Stajemy szeroko i mamy cztery bioderka. Jeden, dwa, trzy, cztery i jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Szybciej. Jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Wracamy do kroku podstawowego, czyli do merengue. Maszerujemy.
I bioderko. Teraz tylko maszerujemy i pracujemy nad rączkami. Hop, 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 prawa, lewa, prawa. I uwaga, góra, góra, lewa, prawa, góra, góra, lewa, prawa, góra, góra. No i teraz już możemy zatańczyć całość.